Mela, co ty robisz? Weź mi pomóż. Saigon jest na sali, nie wyrabiam. Melcia, no nie, nie żartuj sobie, płaczesz, się naprawdę przejmujesz tym głupim mandatem. No nie, nie, bez sensu to jest.
No bo Irek, ja wszystko potrafię schrzanić, rozumiesz? Ja nie nadaję się do nawet najprostszej pracy.
No ale ty przecież... Ty, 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 każdemu się może zdarzyć, ty masz prawo nie wiedzieć o tych procedurach z paragonami.
No dobra, ale jakim trzeba być idiotą, żeby samemu sobie zwiększyć mandat i to jeszcze o pięć stów?
I widzisz, ja się czuję winny w tym momencie, bo gdybym cię wcześniej tak nie wkręcał, to byś tak nie zrobiła. Przepraszam.
No ale to ja mam do zapłacenia taki wysoki mandat, skąd ja wezmę tyle kasy?
I widzisz, Mela, skoro przeze mnie ta głupia baba cię tak udupiła, to ja ci pomogę, obiecuję mi. Spójrz mi w oczy, przepraszam cię i obiecuję, pomogę.
Mela, Irek, co wy robicie? Przepraszam bardzo, przy barze jest kolejka jak stąd do Warszawy, a ty gdzie?
Szef przyszedł, zalecam się zebrać. Okej? Dobra, powiem.
Halo!
Już idę, już idę. Siema, szefie, cześć Lenka.
Cześć, Ruś.
Siema. A gdzie Mela?
Soki, y, idzie na, z, z zaplecza, musi przyjść.
Wow, widzę, że prawie wszystkie ciastka zeszły.
Co dla pana?
I całe szczęście.
To ja do, do stolika przyniosę.
Irek, mam prośbę, możesz to wziąć stąd, zanim ktoś nam dowali kary za żarcie nie wiadomo skąd?
Cześć! Cześć, cześć. Cześć, Melka. Przyszłam świętować swój pierwszy dzień w pracy. No, opowiadaj, opowiadaj, jak ci leci?
Nie, nie pytajcie.
Co się stało, ty płakałaś?
Przyszedł babsztyl z Urzędu Skarbowego i nam wlepił mandat, bo żeśmy sprzedawali ciasteczka bez paragonu.
Co?
Co? Co? Co, co, co? Przepraszam bardzo.
I to jeszcze osiem stów. Totalna masakra.
Cholera, Mela powinna się cieszyć, że nie nasłała nam tutaj sanepidu. Mandat za paragon to jedno, ale sprzedawanie lewego żarcia? Mela! Ja też mogłem za to beknąć.
Oskar, przestań.
Ja to w sumie nakręciłem trochę.
A ja nie wiedziałam, że za głupi paragon można dostać aż tyle.
To się trzeba było zapytać. Cholera, jeden dzień mnie nie było. I już są problemy.
Oskar, ja nie chcę nic mówić, ale to chyba ty powinieneś przeszkodzić Mele przed pierwszym dniem w pracy.
Dokładnie jest tak, jak Lena mówi. Nawet ta babka jasno powiedziała. Byłbyś na miejscu, dostałbyś mandat.
No, stary, nie zrobiłeś jej szkolenia, no to teraz nie możesz mieć pretensji.
O, no tak.
Melcia, nie przejmuj się, to nie jest twoja wina.
Lenka, jak ja mam się nie przejmować? Jestem totalnie spłukana, a do tego jeszcze o osiem stów w plecy. A tak się cieszyłam. Ja miałam, Lenka, zarobić, a jeszcze jestem bardziej pogrążona. A tak się cieszyłam. Lenka, ja naprawdę chciałam ci teraz regularnie opłacić za mieszkanie.